Dzień dobry, witam wszystkich, nazywam się Tomasz Partes. To będzie takie moje świadectwo nawrócenia, jak to u mnie wyglądało. No to tak rozpoczynając, to urodziłem się w dwa tysiące piątym roku. Jak można tak powiedzieć, to rozwijałem się normalnie, tylko że w tym wszystkim był, było dużo chorób. Kilka razy byłem w szpitalu. No i tam takie nie były to najlżejsze choroby, no bo na przykład zapalenie płuc takie duże. I tak to mniej więcej wyglądało. Jak to rodzice mówili w przedszkolu, to mnie więcej nie było niż byłem. I, i, i tak to wyglądało. Później poszedłem, no wiadomo, do podstawówki i tam w siódmej klasie no, wydarzyło się dużo takich rzeczy, które jakby wpłynęły mocno na to, że miałem takie słabe myśli. Też jakby zdrowie w mojej rodzinie ogólnie się pogorszyło i to miało duży wpływ na to, jak też siebie postrzegałem i cały świat. No i wtedy to tak się nagromadziły te myśli i taką rangę im nadałem, że realnie chciałem popełnić samobójstwo. Myślałem o tym, żeby się położyć pod pociąg. A też byłem bardzo zamkniętą osobą w tym czasie i nikomu tak naprawdę o tym nie powiedziałem. Dopiero po nawróceniu moja mama się o tym dowiedziała, że miałem takie myśli. I w ósmej klasie, no to tam, jak to w religii katolickiej było w tradycji, to trzeba mieć bierzmowanie. No to odbyło się to bierzmowanie, oczywiście nic się tak naprawdę w życiu nie zmieniło. Ale jakby nie przestałem, nie przestałem szukać Boga. Chodziłem ciągle do tego kościoła, tak naprawdę nie wiedząc po co, ale aby tam być. I później zobaczyłem wywiad w internecie na YouTubie u takiego youtubera D J Pallaside z Tomkiem Dorożałą. On tam mówi o, o tym, jak to on wypędzał demony, a też interesowałem się taką tematyką. Nawet pytałem, to dziadek mi powiedział, że w najbliższej tam parafii jest takie, są takie msze uwolnieniowe, tylko że żadnej informacji nie było, bo sprawdzałem wszystkie. I tam Tomek właśnie w tym wywiadzie mówi, że trzeba się narodzić na nowo, aby być zbawionym. No ja tak mówię, no tak, ale jak to tak wystarczy się narodzić na nowo, nic nie trzeba robić, ja tu chodzę do kościoła co tydzień i, i co? I to, to nie wystarczy? No nie wystarczy, no bo trzeba się na nowo narodzić i wtedy automatycznie się ma zbawienie, bo się je przyjmuje.
I tak to właśnie skontaktowałem się w marcu, na przełomie marca i kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego z Tomkiem Dorożałą. On mi tam właśnie powiedział o, o tym, co to jest nowonarodzenie. I w rozmowie telefonicznej tak naprawdę narodziłem się na nowo. No później zacząłem głosić, narodził się na nowo mój tata. I tak teraz mamy tutaj Kościół, wspólnotę tworzymy i razem działamy. Amen.